Cześć siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a ze mną jest Yehor Oliinyk, zawodnik organizacji Babilon M M A. Cześć siemano.
Cześć, witam Cię, Bartek. <clears throat> Cześć wszystkim.
Od naszej ostatniej rozmowy sto-, stoczyłeś jeden pojedynek i właśnie od tego pojedynku jakby chciałbym zacząć trochę naszą rozmowę, bo to był dla Ciebie no, zdecydowanie trudniejszy pojedynek niż ten, niż ten pierwszy, no to były no, pierwsza decyzja Twojej zawodowej karierze. Jak Ty się czu-, w ogóle czułeś w tym pojedynku i czy mm, czujesz, że po tych trzech rundach dużo więcej wyniosłeś niż podczas tej pierwszej debiutanckiej walki, gdzie skończyłeś przed czasem?
Zdecydowanie uważam, że wyniosłem z tych trzech rund dużo więcej doświadczenia, no bo jednak pierwszy raz w życiu przewalczyłem te pełne trzy rundy zawodowe, ale uważam, że wynik tej walki był jaki był, przez to, że wziąłem walkę od razu na następną galę <clears throat> i to po prostu wyglądało w taki sposób, że dwa razy w miesiącu robiłem wagę, byłem po prostu przemęczony przygotowaniami i tak dalej i tak się to potoczyło. Uważam, że po prostu a, wziąłem to, że tak powiem, w nieodpowiednim momencie, ale, ale cieszę się, że to wyglądało w taki sposób, że wygrałem i udało się zachować to zero
Hmm? Ale właśnie w związku z tym, że powiedziałeś właśnie, że, no, że za szybko wziąłeś tą walkę, to ten no, już okres między drugą a trzecią walką jest no, zdecydowanie, zdecydowanie dłuższy i ty chyba w takim okresie chyba się będziesz trochę lepiej pewnie czuł.
w rekordzie. Zdecydowanie, no bo przez ten okres po drugiej walce to zaliczyłem kilka fajnych wyjazdów, czy to, czy to do Warszawy, do Unique Fight Club, czy, czy na przykład do braci Oleksiejczuków. I uważam, że też wyniosłem dużo doświadczenia i, i na pewno, na pewno to będzie widać na mojej kolejnej walce.
O, na tych wyjazdach chciałbym się skupić. Czy z kim w Uniku miałeś okazję tam sparować, czy trenować? No i generalnie i też o wyjazd do braci Oleksiejczuk, jak tam się generalnie sparowało z chłopakami? No, no wiadomo, że obaj to jest no klasa sama, sama w sobie, no zwłaszcza Michał, który w ostatniej walce no wyglądał jak złoto.
<clears throat> No to zaczniemy od wyjazdów do Unika. W sumie miałem trzy wyjazdy, z tego co trzy albo dwa, <laughs> już naprawdę nie pamiętam, ale pamiętam, że robiłem z Damianem Piwowarczykiem, z Markiem Samociukiem, zrobiłem gdzieś tam rundę. A podczas ostatniego wyjazdu robiłem, e, robiłem rundę z, e, Robertem Bryczkiem. Udało mi się zrobić rundę, bo on pewnie ma jakieś przygotowania, czy coś tam jest na rzeczy. I w sumie fa- fajnie wspominam te wyjazdy, zdecydowanie dużo doświadczenia i tak dalej.
Mhm.
A jeżeli chodzi o wyjazd do braci Oleksiejczuków, no to, to tak jak mówisz, klasa sama w sobie. Akurat Czarek wtedy miał przygotowania do walki z Tomem Breesem, no to miałem okazję mu pomagać w tych przygotowaniach. Zrobiliśmy, nie wiem, z, no, z piętnaście rund sparingowych to na pewno, takich mocnych, bo u nich to nie ma łatwo, nie robią touch sparingów, to jak, jak się z nimi robi, to, to robi się naprawdę mocno.
<laughs>
Ale uważam, że też to bardzo fajnie <clears throat> wpłynęło na mój rozwój i tak dalej.
A powiedz mi, czy ty w ogóle będziesz to powtarzał w, przy, w przyszłości? No bo ja gdzieś tam no wiem, że ty w tych sparingach, w części z nich, no wyglądałeś bardzo dobrze, no i gdzieś jesteś gdzieś w tej, no trochę w tej branży M M A klubowej, no chwalony.
Ale chodzi ci o wyjazdy tego typu?
Tak, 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 tak. Do, wiesz, do innych klubów, czy, czy właśnie będzie bracia Oleksiejczukowie, czy to będzie Unik, czy może jakieś inne, inne, inne kluby.
Zdecydowanie do, do Michała i Czarka jeszcze pojedziemy i to pewnie nie raz, bo, bo fajnie się nam współpracowało i, i oni zostali zadowoleni z tego, co wniosłem w jego przygotowania. Ja też zostałem bardzo zadowolony z tego, z tego, co ja wyniosłem z tych, z tych przygotowań i tego wszystkiego. Więc jak najbardziej myślę, że będziemy powtarzać. Oni też mają organizować jakiś obóz. Nie mogę zdradzić terminu, bo sam jeszcze do końca nie wiem, ale pewnie na obozie, której oni będą organizować, się zobaczymy z nimi ponownie. Do Warszawy wyjeżdżam w sumie stabilnie. Eee, no, przez ostatnie pół roku to były jakieś trzy cztery wyjazdy, więc uważam, że jak najbardziej to ma miejsce i to pomaga mi w rozwoju.
Mówisz, że pomaga ci w rozwoju, ale czy to, to tak trochę jest dla ciebie taki, no fajna sprawa też dla twojej, dla twojej kariery, że no wiadomo, ty jesteś młodym zawodnikiem, dopiero wchodzisz w tą zawodową karierę, no a trenujesz, trenujesz, przygotowujesz się, tak jak mówisz, wyjazdy, no zawodnikami topowymi w Polsce. No nie ma, nie ma co ukrywać, wydaje mi się, że mało który zawodnik z tak małym jeszcze rekordem może sobie pozwolić, wiesz, na treningi, na sparingi z, z Robertem Bryczkiem, zawodnikiem U F C, Oleksiejczukiem, też zawodnikiem U F C, z Czarkiem, który gdzieś tam też chce się dostać do tego U F C, też jest jednym, jednym z topowych. To jest chyba coś, co jest takim trochę honorem w twoją stronę, nie?
Czy uważam, że jak zostaję docenionej przez nich i oni widzą, że jestem naprawdę na odpowiednim poziomie, żebym, żebym mógł im pomagać i wnosić coś w ich przygotowania, no to jestem jak najbardziej dumny z tego, że reprezentuję sobą taki poziom i bardzo mi miło, że, że tak o mnie mówią. <clears throat>
Mhm.
No i zdecydowanie to mi pomaga pod względem e, psychicznym to wszystko dźwigać, bo, na, bo jak mam być szczery, no to no nie chcę, nie chcę mówić też na do przodu, ale no nie wiem, jaka walka może być dla mnie takim wyzwaniem, żebym się przestraszył przeciwnika i tak dalej. Jak wiem, że naprawdę robię mocne rundy, jestem w stanie mocno przesparować pięć rund z Czarkiem albo, albo z Robertem, albo z kimkolwiek. Z Rafałem też w ogóle na co dzień sparowałem. Ja, co nie sparingi, to zawsze ja robiłem z Rafałem. Też mamy w klubie nie tylko Rafała, też mamy e, kilku mocnych zawodników, chociażby Wojtka Garbę, bo zaczął do nas przyjeżdżać, Pawła Oleszczuka i tak dalej. No, naprawdę jest dużo, dużo wielkich, ciężkich zawodników i uważam, że dobrze sobie radzę mimo, mimo młodego wieku i tak dalej.
Mhm. Do swojej najbliższej walki na Babilonie zmieniasz kategorię wagową, to będzie, teraz będzie dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Skąd w ogóle ta decyzja? No bo zaczynałeś, no niedawno zaczynałeś, ale w kategorii średniej.
No też to w sumie wynika z tego, że ciągle ros-, rosnę i do góry, i wszerz, i, i trochę tego mięsa przybyło. Nadal w sumie jak robiłem testy, no to nie mam tej tkanki tłuszczowej za dużo, bo to jak jestem w off-seasonie, że tak powiem, to, to mam te dwanaście trzynaście procent i uważam, że to nie jest dużo. A jak zaczynam trenować, to mi to schodzi poniżej dziesięciu i naprawdę ta waga ciężko schodzi i głównie to robiłem z wody. No i doszliśmy z moim trenerem, że ten limit osiem cztery w tym momencie będzie nieosiągalny przez to, że ciągle rosnę, mam prawie, no mam po, powyżej stu dziewięćdziesięciu centymetrów wzrostu i, i naprawdę by było ciężko osiągnąć te osiem cztery kilo.
Ale myślisz, że ta dziewięć trzy to będzie twoja docelowa waga? Czy może patrząc na, na wiadomo, na, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, na twój młody wiek, że ciągle się rozwijasz, ciągle rośniesz, myślisz, że możesz dojść do wagi ciężkiej?
Uważam, że jak urosnę jeszcze z pięć centymetrów do góry, to jak najbardziej mógłbym, mógłbym się bić w ciężkiej, bo uważam, że to by nie był problem, bo ogólnie w Polsce to wygląda tak, że dużo zawodników z wagi ciężkiej, oni tak naprawdę nie są, nie są ciężkimi zawodnikami naturalnie, tylko oni są po prostu leniwi i im się nie chce robić to dziewięć trzy, osiem cztery. No i jak wzrost mi pozwoli, to jak najbardziej byłbym otwarty na, na wagę ciężką i, i zobaczymy, jak będzie za dwa czy trzy lata.
A co możesz powiedzieć o swoim rywalu? No jest to zawodnik, tak jak, tak jak ty, niepokonany. Rekord no, troszeczkę lepszy, bo trzy zero. No czy, czy to właśnie taka walka z niepokonanym zawodnikiem jest takim dla ciebie takim dodatkowym, dodatkowym smaczkiem też w, te, w tym pojedynku? Czy miałeś okazję też oglądać jego walki i co ogólnie możesz o nim nam powiedzieć?
No co mogę powiedzieć? No ogólnie Kamil Turalski też był niepokonany i jakby wiadomo, może zawodowo miał rekord jeden zero, ale amatorsko miał pięć zero. Walka, jeżeli chodzi o walki semi-pro na galach, no lubię zabierać zera i będę to robił, dopóki, dopóki nie dostanę się do wymarzonej organizacji.
A tą wymarzoną organizacją rozumiem, że jest U F C.
Dokładnie.
I teraz właśnie, właśnie w tym, w tym, w tym momencie chciałem cię zapytać, jaki ty w ogóle masz plan na najbliższe miesiące, nie wiem, może nawet na, przysz-, na przyszły rok. Czy myślisz, żeby, że chcesz wyśrubować ten rekord, nie wiem, do tego momentu, nie wiem, sześć zero, siedem zero i w przyszłym roku może atakować contender? Czy jeszcze chciałbyś jakąś organizację większą niż Babilon zaliczyć? Nie, nie wiem, K S W, Oktagon, już obojętnie jaka, jak, jaka by to nie była, ale czy myślałeś właśnie, jakby, jakbyś chciał poprowadzić swoją drogę? Wiadomo, to wszystko zależy od tego, jak twoje walki będą wyglądały, jak, czy będziesz wygrywał i, i tak dalej, i tak dalej, nie?
No, zdecydowanie uważam, że po drodze warto by było zahaczyć jakąś z większych organizacji. Bardzo mi się na przykład podoba organizacja Brave F C albo Cage Warriors. Fajnie by było się tam pobić. Nawet e,
Tylko w Cage Warriors, wiesz, w Cage Warriors troszkę mało, mało płacą z tego, z tego co wiem.
jakby, wiesz, bo na początku...
Czekaj, uciekło ten. O, dobra, no.
Czekaj, czekaj, wyciszę się. Dobra. Ogólnie, no to jeżeli chodzi o początek zawodowej kariery, no to nigdy, nigdy te, że tak powiem, gaże nie są, nie są jakieś zawrotne.
No i też się nie gonię za pieniądzem, no bo wiadomo, jakby przyjdzie na to czas, muszę dawać fajne walki, muszę pracować i tak dalej i muszę, i muszę fajnie sprzedawać swoje walki.
Aby...
I uważam, uważam, że nawet są inne sposoby monetyzacji swojego imienia <clears throat> i niekoniecznie to muszą być gaże z walki. A jeżeli chodzi na, na przykład o perspektywy dostania się do U F C z takiego Cage Warriors, to zdecydowanie są wyższe i większe od powiedzmy, powiedzmy nawet K S W albo, albo takiego oktagonu.
To ja... Znaczy teraz to, teraz to ci powiem szczerze, to się troszeczkę już zmienia, już tak dużo zawodników z Cage Warriors już tak nie idzie do, do U F C i też te kierunki są e, troszeczkę inne. No wiadomo, Contender jest najgłówniejszym, L F A jest drugim, ale wczoraj miałem ciekawą rozmowę podczas podcastu z takim ekspertem od japońskiego M M A, że coraz częściej e, eksperci mówią, zwłaszcza zawody, że dobrą drogą do U F C jest, są japońskie organizacje, w tym RIZIN.
Kurczę, coś mi jakby kompletnie mi wyleciało z głowy e, te japońskie organizacje, ale ogólnie bardzo, bardzo bym chciał zawalczyć nawet w tym ringu, jak oni to robią, bo to jest, bo ja się w sumie poniekąd wychowywałem na tych starych walkach Fedora, e, jeszcze z Pride'u i, i w sumie to jest takie odzwierciedlenie tego wszystkiego i taka powtórka z rozrywki, że tak powiem, i odczuć ten cały klimat. Japońscy kibice są bardzo fajni z tego, co mi wiadomo. No i, i też zobaczyć tą Japonię, bo to jest jedno, jedno z moich marzeń. Więc w sumie, w sumie bardzo, bardzo fajne by to było, gdyby, gdyby po drodze, po drodze gdzieś tam się udało zawalczyć na przykład w takim RIZIN.
A jakby za-, załóżmy, że wygrywasz tą najbliższą walkę, wygrywasz kolejną walkę i odzywa się do ciebie organizacja K S W. Czy generalnie odrzucasz tą ofertę patrząc właśnie w perspektywę tego, gdzie ty chcesz skończyć, czy jednak byś to ro-, byś to rozważał?
Znaczy to, to w sumie zależałoby od tego, jakby wyglądał kontrakt i, i, i w sumie, bo wiesz, no nie chciałbym, że tak powiem, spędzić swoich najlepszych lat w K S W, bo, bo jednak to nie jest gdzieś tam stacja docelowa, a z tego co widzę, no to raczej ciężko się odbywają te wszystkie rozstania z, z K S W, na przykład Kuby Wikłacza albo Roberta Ruchały.
Mhm. Znaczy wiesz, akurat Kuba się rozstał tak w zgodzie, chyba to chyba trudniej było się...
Tak, tak. W miarę w zgodzie, ale wiesz, jednak, jednak gdzieś tam, gdzieś tam były, były podobno jakieś problemy i, i uważam, że nie do końca to tak wyglądało.
No i też możemy, możemy przywołać na przykład yy, przypadek Mateusza Gamrota chociażby, jak to, jak to też wyglądało, że niby był podwójnym mistrzem, chciał opuścić organizację i, i później był skandal.
Tylko wiesz, tylko mm, tak ci tak rozjaśnię tylko tamtą sytuację, bo dosyć mocno gdzieś tam e, się tym interesowałem. Tam po prostu była kwestia, że po prostu był kontrakt i no jeszcze po prostu trwał, a wydaje mi się, że jeżeli byś skończył kontrakt i chciałbyś odejść, no to wtedy, wtedy problemu by nie było. Tak samo teraz miał, nie wiem, nie wiem, czy kojarzysz akurat Miliana Zdrawkowicza z kategorii sześć jeden, no on się, on, on się nie dogadał na przedłużenie kontraktu, poczekał tam trzy cztery miesiące, aż się kontrakt skończył i odszedł do innej organizacji, która już mu dawała gdzieś tam to, że w trakcie kontraktu może odejść do U F C, nie?
Okej. No to, to wiesz, no gdyby, gdyby ten kontrakt wyglądał następująco, że jeżeli przyjdzie mi oferta na przykład z większej organizacji, którą jest na przykład U F C, i że oni są w stanie mnie wypuścić do tej organizacji i żebyśmy się rozstali w zgodzie i wszystko było fajnie, kolorowo, no to jestem jak najbardziej za tym, bo K S W jest jednak, nie oszukujmy się, ale jest jednym z największych, jest jedną z największych organizacji w Europie i medialnie też są potęgą.
Mhm. A powiedz mi już powoli zmierzając do końca tej naszej rozmowy, ile chciałbyś stoczyć walkę w tym roku?
Znaczy, wiadomo, że nie chcę, nie chcę mówić do przodu i, i tak dalej, ale chciałbym teraz stoczyć tą walkę. Z tego, co mi wiadomo, to też powinna być gala e, jakoś w środku wakacji, to też bym chciał.
W lipcu, w lipcu. A Artur, a Artur Gwóźdź już zdradził, że gala będzie w lipcu.
Okej. Nie, akurat nie wiedziałem, czy zdradził, bo nie oglądam wszystkich wywiadów i...
Możesz mówić śmiało. Wiesz co, akurat z nim rozmawiałem dwa dni temu i mówił lipiec, no i z tego co tak z-, z-, później poprowadziłem rozmowę, że to raczej będą między, międzyzdroje, tak klasycznie wakacyjnie, więc może, możesz mówić śmiało.
No, tak. No dobra, to chciałbym teraz stoczyć tą walkę. Chciałbym ją skończyć, wiadomo, jak najszybciej, bez, bez urazów dla siebie. Później chciałbym zawalczyć, wiadomo, w tych Międzyzdrojach bardzo mi się tam podobają gale, ogólnie ten klimat i bardzo przyjemnie chciałbym tam wrócić w tym roku. No i uważam, że końcem, końcem roku jakoś może październik, listopad, jakby się udało jakąś walkę stoczyć, byłbym bardzo zadowolony. Może Babilon w końcu wróci do Bielska, <laughs> byłoby super.
A tam w Bielsku chyba się jakaś hala, hala buduje z tego gdzieś tam, co ptaszki ćwierkają, coś słyszałem, coś możesz o tym powiedzieć więcej?
Na razie nic nie słyszałem na ten temat. Może, może odbywa się jakiś remont, ale, ale nie wiem nic na ten temat na razie.
Mhm. Już osta- ostatnie pytanie. No, ty w środowisku jesteś określany jako no, bardzo duży talent. Wiadomo, e, też ta e, otoczka Rafała Haratyka, który cię publicznie chwali, czy to w wywiadach, czy w wpisach na, w, media, w mediach społecznościowych. Czy dla ciebie to jest coś mm, takiego stresującego, że wszyscy, wiesz, wszyscy bardzo dużo od ciebie oczekują tak naprawdę, bo wiadomo, że od talentów się dużo oczekuje, to jak będzie wyglądała walka, jak będą wyglądały kolejne walki i tak dalej. Czy ty po prostu trochę masz to, masz to w dupie i, i idziesz na trening, idziesz na sparingi, żeby zapieprzać i robić swoje?
Czy powiem wam tak, że <clears throat> ogólnie ja lubię, ja lubię stresujące sytuacje, lubię, jak na mnie pokładają nadzieję, że im więcej na mnie pokładają, tym więcej im po prostu chcę dawać, tym więcej pracuję i tym, i tym bardziej mi się chce jakby robić tą całą robotę, jeździć na te wyjazdy, pra- trenować i robić wszystko, żeby się jak najbardziej rozwinąć w tym, w tym, co robię dobrze i co, w czym będę najlepszy za, za kilka lat.
<laughs>
Jakby możecie rzucić na mnie całą presję i dla mnie, dla mnie to nie będzie miało znaczenia, bo ja po prostu wychodzę i robię robotę w klatce i kompletnie jakby mnie to nie stresuje.
Okej. Okay. Z mojej strony to już będzie wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
<laughs> Dobrze. No to trenerowi swojemu chciałbym podziękować, Damian Herczyk. Pomaga mi w przygotowaniach i tak dalej. Chciałbym podziękować też <clears throat> swojemu sponsorowi Kamilowi Galei, który mnie wspiera, który mi pomaga. Chciałbym, chciałbym też podziękować Pawłowi Pieczkowskiemu, który też mnie wspiera i pomaga mi w przygotowaniach bardzo dużo. No i w sumie tyle. To by było na tyle.